Również dziękuję.
Szymona Ciacha, który jest radcą prawnym i opowie nam o dokumentacji, którą musimy zrobić. Jak, tak jak widzieliście, no, na samym początku pokazywałem, że te, te, z tych moich statystyk wynika, że tej dokumentacji organizacje już mają sporo wdrożonej, to trzeba teraz to poukładać tak, żeby to się spinało i żeby te wszystkie elementy, o których do tej pory mówiliśmy, czy to o incydentach, czy po pentestach, czy to o zarządzaniu ryzykiem i tak dalej, żeby to się spinało w jedną wielką układankę i mam nadzieję, że o tym usłyszymy od Szymona. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Mikołaju. Spróbuję udostępnić prezentację. Proszę dać znać, czy działa.
Jest.
Jest, dobrze.
Dzięki.
Super. Dziękuję Państwu. Włączam stoper, bo lubię się trzymać, trzymać ram czasowych prelekcji, bo to wiadomo jest przywara prawników, że, że lubią dużo mówić. Postaram się mówić krótko dzisiaj. Szymon Ciach, radca prawny, zespół I T and Data Kancelarii Osborne Clarke. Sama kancelaria jest międzynarodową firmą prawniczą, ponad trzystu, tysiąc trzysta prawników globalnie, w Polsce około sześćdziesięciu bodajże, już, już z dużym hakiem. I, i my specjalizujemy się właśnie w obsłudze projektów technologicznych od strony transakcyjnej, od strony regulacyjnej i tutaj zwłaszcza z naciskiem na, na fintech i sektor finansowy, w którym e, tych regulacji dotyczących technologii informatycznych e, nie brakuje. E, Ja mam przyjemność też doradzać Związkowi Banków Polskich, współtworzyłem standard Polish Cloud dwa zero, więc, e, więc przy tej okazji miałem przyjemność audytować zarówno te wytyczne K N F-u w zakresie zarządzania środowiskami teleinformatycznymi, jak i wspomagać instytucje finansowe w układaniu procesów chmurowych. No a dzisiaj, dzisiaj zajmujemy się właśnie DORą. Temat absolutnie, absolutnie na topie i, i myślę, że spędzamy nad nim osiemdziesiąt albo nawet dziewięćdziesiąt procent, procent czasu obecnie w naszym zespole. Jeśli chodzi o, o dzisiejszą prezentację, temat dokumentacja DORY, myślę, że bardzo szeroki i niezwykle trudny do ujęcia w takie ramy dwudziestominutowego wystąpienia, więc postaram się Państwu przedstawić pewien ogólny kontekst, może dać przestrzeń do zadania kilku jakichś bardziej prawniczych pytań gdzieś na czacie i, i kilka wybranych elementów tej dokumentacji opisać. Na koniec podzielę się pewnymi swoimi refleksjami, jakie obserwuję na przestrzeni już, już myślę cało, całorocznie trwających tych wdrożeń DORY, na których wraz z zespołem działamy i pewnych dyskusji, jakie też obserwuję w przestrzeni publicznej. Więc jeśli chodzi o ten szerszy kontekst, myślę, warto zwrócić uwagę na to, że sam przedmiot tych, tych regulacji, czyli zasady, na jakich mają być ułożone Bezpieczeństwo informacji, kiedyś byśmy powiedzieli tak, bezpieczeństwo I T, dzisiaj odporność cyfrowa operacyjna, to, to jest trochę inny koncept, o którym dzisiaj już, już, już rozmawiamy. W Polsce, w naszym porządku prawnym on w dużej mierze był oparty o wytyczne organu nadzoru mające charakter takiego prawa miękkiego, tak zwanego soft law, czyli coś, co nie jest stricte przepisem prawa, ale mieści się w pewnym upoważnieniu organu nadzoru ustawowym i jest przez ten nadzór egzekwowany. To, co już wiemy dzisiaj od kilku dni, to, że duża część tych aktów prawnych zostanie wycofana. Mówimy tu o rekomendacji D, która dotyczy banków, wytycznych dotyczących zarządzania obszarami I T, bezpieczeństwa z pozostałych sektorów ubezpieczeniowego i tak dalej. No i słynny komunikat chmurowy tutaj, który nam dużo obowiązków dodał, ale też kilka kwestii umożliwił tak naprawdę przed, przed czasami tego komunikatu było z chmurą w sektorze finansowym bardzo, bardzo ciężko. Dzisiaj ta tematyka jest ujęta wprost, a nawet w większych szczegółach już w rozporządzeniu DORA i, i aktach delegowanych, które tutaj pod, pod zbiorczym hasłem R T S, już dla uproszczenia oczywiście mamy R T S-y, I T S-y, ale wiemy, że chodzi o akty, akty delegowane. To jest nasza korowa regulacja, która będzie cały ten obszar już za chwilę nam układać. Przy czym warto zwrócić uwagę, że nie, nie zmieniono przy okazji wdrażania DORY do, do polskiego porządku prawnego, mamy kilka przepisów takich technicznych, nie dotknięto regulacji outsourcingu co do zasady, czyli dla szeregu umów, na przykład właśnie umów um, z dostawcami um, usług I C T, które wspierają funkcje krytyczne, one również będą spełniały cechy outsourcingu regulowanego, w związku z czym w przypadku tych procesów, tego frameworku, który mieliśmy, no dodajemy kolejne analizy i kolejne, kolejne wymogi już obok tych, które, które istnieją i które dla każdego praktycznie sektora w ramach sektora czy branży w sektorze finansowym już, już obowiązują, bo mamy w prawie bankowym, w innych odpowiednich ustawach mamy, mamy regulacje w zakresie outsourcingu, więc dla zarządzania ryzykiem korzystania z zewnętrznych dostawców, no będziemy mieli naprawdę kalejdoskop, kalejdoskop wymogów i tak jak dzisiaj negocjujemy pewne umowy w zakresie usług chmurowych, to no to mamy, mamy Excela, w którym jest pięć czy sześć zestawów wymogów, jakie do tej, do tej umowy musimy zastosować. Plus oczywiście wszystkie te ogólne przepisy, które były, one pozostały w zakresie tajemnic prawnie chronionych. W ramach tego wdrożenia dokładane jest troszeczkę tych przepisów o, o tym, że, że mamy Ta, ta sfera ma być zorganizowana zgodnie z zasadami DORA, czyli trochę taki pudrujemy troszkę te przepisy, no ale nic więcej tak naprawdę w tym zakresie nam, nam nie potrzeba. Można by się zastanawiać nad tym, czy, czy powinno to funkcjonować tak, że te same w zasadzie ryzyka, czy bardzo zbliżone, będziemy nimi zarządzać na podstawie DORY i całego tego dobrodziejstwa z nią związanego i jednocześnie na podstawie regulacji outsourcingu. Więc to już nam rzutuje na, na zakres dokumentacji pewną rzeczywistość, jaka jest w instytucjach finansowych, w których te procesy analizy umów, analizy ryzyka, one dla outsourcingu już funkcjonowały, no i które najczęściej to wygląda tak, że trzeba ten znany proces już zmodyfikować i, i dodać podobne procesy dla, dla zarządzania ogólnie umowami dotyczącymi usług I C T z podziałem na krytyczne i, i niekrytyczne. No, dokłada to pracy, myślę, nie ułatwia instytucjom finansowym życia, że w takim rozdwojeniu teraz będziemy funkcjonować. Na co warto zwrócić jeszcze uwagę tytułem kontekstu i tej dokumentacji, że, że DORA jest elementem szerszego trendu. Ja to nazywam, czy my to gdzieś w zespole nazywamy regulacjami cyfrowymi, regulacjami I T, mianowicie liczba aktów prawnych, które dotyczą korzystania z technologii I C T, naprawdę wykładniczo wzrosła w ostatnich, w ostatnich latach i tak naprawdę prawnicy już um, też muszą iść w taką bardzo głęboką specjalizację. Jeden prawnik będzie się zajmował DORą, drugi A I Actem, bo, bo naprawdę z dwóch tych obszarów jednocześnie być ekspertem to będzie bardzo trudna sprawa, więc tak jak w całym sektorze I T, taki, taki w sektorze prawnym ta specjalizacja postępuje. I to, co widzimy w tej regulacji, oprócz tego, że ona jest elementem szerszego trendu, to to, że to już o czym Cezar wspominał, my to nazywamy zasadą jakościową po prawniczemu, mianowicie, że tu już nie wystarczą papierowe firewall. Dokumentacja oczywiście jest pewnym minimum, jaka jest jej rola, jeszcze powiem, natomiast te regulacje już wymagają jakości, odpowiedniej merytorycznej jakości, czegoś, co nazywamy odpornością, czyli rzeczywistej zdolności do przetrwania w tych pogarszających się generalnie warunkach. I to od razu nam dyktuje sposób, w jaki powinniśmy się zabrać za wdrożenie DORY, z uwzględnieniem obu tych aspektów, czyli po pierwsze formalnego, po drugie merytoryczno-jakościowego, czyli oceny, oceny tak naprawdę ryzyk, podatności i zastosowania odpowiednich środków technicznych, które tą naszą odporność składają. Przy czym to nie jest tak, że jedno jest ważniejsze od drugiego. Oba te elementy są są równie ważne i, i, i chciałbym, żeby to Państwo wynieśli. Postaram się jeszcze to uzasadnić dalej, dlaczego tak uważam. Warto również pamiętać o tym, że DORA to jest rozporządzenie, czyli w stosunku do tego, co mieliśmy tu, tematyka, która była objęta zasadami soft law, teraz będzie bezpośrednio w przepisach obowiązujących prawa, co oznacza, że naruszenia w tym zakresie będą ważyły dużo więcej. Dlatego też tematyka ta generalnie powoduje no, samo ryzyko prawne w tym sensie, że naruszenia w zakresie DORY i aktów delegowanych, które kiedyś byłyby naruszeniami soft law, teraz już, już mogą być wprost, wprost podstawą do, do nałożenia na przykład, na przykład kary. Dlatego też jest bardzo ważne w tworzeniu tej dokumentacji odpowiednie zaangażowanie najwyższego szczebla kierownictwa, bo pewne dokumenty będą musiały być przyjmowane przez zarząd albo nawet wręcz Radę Nadzorczą. I, i myślę, że grupa podmiotów, dla których szczególnym novum jest ta regulacja, no to ci dostawcy, którzy będą bezpośrednio podmiotami nadzorowanymi, czyli, czyli kluczowi dostawcy. I to, o czym wspominałem, czyli ta zasada jakościowa, ilościowa, um, przejawia się w tym, jak, jak właśnie do tych projektów należy, um, należy podchodzić. Czyli przede wszystkim punktem wyjścia jest ocena gotowości i, i ryzyk, jakie, jakie, jakie stoją przed naszą organizacją, co obejmuje audyt wewnętrznej legislacji pod kątem zgodności z DORą. On się odbywa w takiej formule formalno-prawnej, bym powiedział, i oceny jakościowo-merytorycznej. Czyli my jak audytujemy takie dokumenty, to, to oczywiście mamy, współpracujemy albo z firmami w zakresie cyberbezpieczeństwa, albo mamy, mamy gdzieś pod ręką, że tak powiem, odpowiednich ekspertów, którzy w zakresie technicznym są w stanie są w stanie dostarczyć nam wiedzę, natomiast pod kątem formalno-prawnym zgodności to jest najłatwiejsze, na czym można się włożyć w razie kontroli ze strony organu nadzoru. Bo oczywiście to, o czym mówił Cezar, czyli ocena podatności, tu nasz nadzór jest znakomicie przygotowany merytorycznie do tego, natomiast wiemy też, że najprościej jest wskazać brak, brak w dokumentacji, więc dokumentacja jakby jest, jest konieczna i ona musi być kompletna i, i zgodna z z, z wymaganiami. Dalej mamy weryfikację standardów technicznych środowiska teleinformatycznego. O tym, o tym wydaje mi się, że już dzisiaj była mowa, niestety nie mogłem być, być obecny od początku, ale, ale o tym, jak to robić, wierzę, że było, wierzę, że było opowiedziane. Do tego dalej w kontekście dokumentacji konieczna jest identyfikacja zasobów funkcji wewnętrznych i dostawców I C T, bo To jest potrzebne, żebyśmy mogli odpowiednio wypełnić danymi te rejestry, które są wymagane na gruncie rozporządzenia DORA z rejestrem informacji na temat dostawców na czele. I tutaj stoimy przed bardzo trudnym zadaniem, zwłaszcza mi bliskim jako, jako, jako doradcy prawnemu, no to ocena, które umowy podlegają przepisom DORA. Gdybyśmy czytali definicję usługi I C T, no bardzo dosłownie, to moglibyśmy dojść do wniosku, że korzystanie z dowolnej strony internetowej to jest tak naprawdę korzystanie z usługi I C T, no bo czy, czymże jest strona internetowa, jak nie, nie usługą teleinformatyczną, która co najmniej dostarcza jakąś treść, prawda? Więc, więc tutaj, żeby zachować zdrowy rozsądek, to czasami naprawdę, naprawdę no trzeba, e, trzeba przygotować odpowiednią analizę, czy, czy bardziej pewne podejście do, do niektórych usług. I z tym mamy aktualnie bardzo dużo pracy, bardzo dużo oceniamy umów pod kątem takim, czy podlegają przepisom DORA, czy zasługują na indywidualne zarządzanie w ramach zarządzania ryzykiem I C T, czy są to usługi, które no literalnie czytając wydawałoby się, że są to usługi I C T, ale nie, nie zasługują jakościowo na to, żeby, żeby nimi w ten sposób zarządzać, umieszczać je w rejestrze umów i tak dalej. Zarządzanie tym ryzykiem związanym z zewnętrznymi dostawcami I C T to oprócz tego, że właśnie musimy zidentyfikować te umowy, które, które podlegają pod DORA, no to dalej musimy je aneksować i, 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 i dostosować do, do wymogów i w zakresie naszych dostawców musimy uzupełnić analizy ryzyka, analizy due diligence, których w wielu przypadkach, myślę, instytucji finansowych mogło, mogło brakować, bo tutaj po prostu działaliśmy na bazie innych przepisów, zwłaszcza outsourcingowych i nie każda umowa na usługi I C T była traktowana jako outsourcingowa. To, to myślę, że wszyscy Państwo, którzy w instytucjach finansowych jesteście, dobrze czujecie. Wdrożenie ram zarządzania ryzykiem związanym z I C T, no to to jest ten etap już, na który przygotowujemy tą, tą dokumentację w formie strategii, zasad, procedur i aktualizacji dokumentów technicznych. Oczywiście tutaj korzystając z, z wiedzy całego zespołu, nie tylko prawniczej, czy nie tylko, nie tylko eksperckiej i, i po stronie technicznej zwłaszcza to merytoryczne jest wdrożenie tych technicznych środków, które zostały przewidziane dla, um, dla ryzyk. I, i, i tak, tutaj może się pojawić pytanie właśnie w kontekście tych podstawowych obszarów. Jest sześć w DORze takich, takich obszarów, ale to, co generuje tą pracę w zakresie dokumentacji, to są te trzy, trzy pogrubione, czyli ramy zarządzania, zgłaszanie incydentów, testowanie i zarządzanie zewnętrznymi dostawcami. I tak jakbyśmy spróbowali wylistować te dokumenty, tutaj jest, jest pewna próba, myślę, ich, ich jakość zobrazowania, no to też pierwsze pytanie, z jakim się zetknęliśmy na wdrożeniach, to czy dokument, który w DORze jest uregulowany jako polityka czy, czy strategia, on zawsze musi mieć formę odrębnego produktu, odrębnego dokumentu, czy, czy możemy w tym zakresie uzupełniać pewne inne istniejące legislacje wewnętrzne. I no to jest trudne pytanie, natomiast praktyczny, myślę, wniosek jest taki, że w banku czy w innej instytucji finansowej, która merytorycznie posiada już dokumenty odpowiadające tym wymogom w bardzo dużym zakresie, no też to byłaby sztuka dla sztuki, żeby tworzyć zupełnie nowe produkty, nowe twory po to tylko, żeby jedną instrukcję zamienić na politykę czy, czy na odwrót. Więc myślę, że politykę, czy instrukcję, czy strategię raczej należy patrzeć na to z perspektywy hierarchii tych dokumentów, ich merytorycznego pokrycia. Jak wiemy, polityka będzie po prostu dokumentem, który określa bardziej ogólne ramy niż, niż na przykład instrukcja. Natomiast te sformułowania użyte w DORze nie należy ich, myślę, traktować absolutnie jako takie świętości, że, że to musi być polityka i basta. Bywa różnie, bo po prostu to często są już dokumenty, które w jakimś zakresie istnieją w, w, w każdej organizacji, instytucji finansowej, która, która chociażby podlegała pod, pod te wytyczne krajowe ze strony, ze strony K N F-u. Gdybyśmy, też nie jest moim celem jakby tutaj wymienianie wszystkich tych dokumentów, więc, więc tylko, tylko w ramach takiego po prostu tła warto jest, będzie wspomnieć o kilku um, i myślę, warto jest też sobie um, rozrysować czy skorzystać z jakiejś grafiki, w której te dokumenty, ich struktura um, są rozrysowane tak, jak to jest wymagane DORA. Tak jak wspominałem, rzadko będzie tak, że jakiś podmiot będzie miał to wszystko ułożone od zera, tak jak tu jest to, to rozpisane, bo często merytorycznie te dokumenty będą już po prostu w innych, w innych istniejących legislacjach wewnętrznych zawarte, chociażby procedury zarządzania zasobami I C T, czy polityka zarządzania zasobami I C T, polityki w zakresie zarządzania ryzykiem związanym z I C T, one też będą czasami się składały z kilku różnych dokumentów. I tak, jest pytanie, czy ramy zarządzania ryzykiem powinny mieć formę dokumentu nadrzędnego nad wszystkimi strategiami. Czy ja już dobijam do czasu? Mikołaj, czy trzy minuty, dobra. Więc tak, skrótowo top pięć najważniejszych produktów, tutaj już w pytaniu wspominana strategia operacyjnej odporności cyfrowej. To jest dokument, który absolutnie w każdym przypadku warto jest wyodrębnić jako odrębny produkt, przyjęty przez najwyższe możliwe szarże w organizacji. Z naszej praktyki często wynika, że to, to albo jest uchwała Rady Nadzorczej, albo uchwała zarządu co najmniej i ona jest takim kręgosłupem dla całych ram zarządzania ryzykiem. Określa te ramy, w jaki sposób one wspierają biznes, określa architekturę, obecną sytuację w zakresie operacyjnej odporności i inne kluczowe, kluczowe elementy. Drugim takim najciekawszym elementem i nowym dla, dla wszystkich jest rejestr umów I C T. On jest uregulowany rozporządzeniem, które szczegółowo, szczegółowo tutaj wszystko opisuje. Myślę, że Excel w długim terminie nie będzie wystarczającym narzędziem dla, dla opanowania tutaj tego, tego zagadnienia, więc tutaj warto jest zwrócić uwagę na, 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 na Red into Green jako narzędzie, które usprawnia zarządzanie tym obszarem, usprawnia zarządzanie tym obszarem. Na pewno z nowości to jest to, że jedna umowa będzie zajmowała o wiele więcej pozycji w rejestrze niż to dotychczas bywało, właśnie z tego względu, że jeden element danych to musi być jedna wartość, więc jeżeli mamy więcej wartości, no to dodajemy kolejne wiersze, czyli chociażby jak mamy kilka usług I C T w ramach jednej umowy, no to wszystko to musimy w ramach kolejnych wierszy ująć. Polityka w zakresie ustaleń umownych, tych umów krytycznych, ona jest elementem strategii zarządzania dostawcami, powinna opisywać cykl życia i, i, i warto jest mieć na uwadze, że ona przewiduje no dość szczegółowe wymogi co do tego, jak analizy powinny wyglądać. One się nieco różnią na gruncie DORY od tych innych legislacji, chociażby outsourcingowych. Ostatnie już tytułem podsumowania, dokumentacja jest ważna, ona nie jest jakby najważniejsza, bo, bo, bo równie ważne jest przygotowanie się rzeczywiście bycia odpornym, natomiast najłatwiej się na niej potknąć w ramach, w ramach kontroli. Możliwie powinna opisywać ona rzeczywistość, chociaż wiemy wszyscy z doświadczenia, że rzadko kiedy jest tak, że, że dokumentacja w stu procentach odpowiada stanowi faktycznemu, bo ludzie się zmieniają i organizacja żyje, więc to wszystko dzieje się z pewnym opóźnieniem. I, i ostatnie kontrowersyjne zagadnienie tutaj, czy, czy dokumentację powinni tworzyć prawnicy czy eksperci od, od bezpieczeństwa. Jest dużo takiej dyskusji i myślę, że ona jest w trochę niezdrowym tonie prowadzona, w tym sensie, że żeby stworzyć dobrą dokumentację, potrzeba jednych i drugich. I warto taki mindset, myślę, jest przyjąć, że obie te kompetencje są potrzebne, żeby rzeczywiście do mety, do mety dobrnąć i, i tutaj podziały, że albo jedni, albo drudzy nie do końca, myślę, są, są prawdziwe, natomiast takie, takie głosy słyszę. Jeśli chodzi o nasz zakres wsparcia, my oferujemy kompleksowe wsparcie we współpracy też z firmami specjalizującymi się w obszarze cyberbezpieczeństwa, w zakresie audytów, przygotowania dokumentacji czy analiz już stricte prawnych i, i całej sfery, myślę, bardzo mocno prawniczej, czyli dostosowania umów. Gdyby ktoś z Państwa miał pytania, zachęcam do kontaktu offline, można mnie znaleźć pod tymi danymi lub też na LinkedInie, także ja bardzo dziękuję, mam nadzieję, że nie wyszedłem dużo ponad czas.
Szymon, genialnie, bardzo Ci dziękuję, w ogóle super wystąpienie.
Dzięki.
Tak, fajnie, że wspomniałeś o tym, że te nazwy to nie jest takie super najważniejsze w tych dokumentach, bo to jest bardzo częste pytanie, czy to dokumenty muszą się tak nazywać, szczególnie że są często akceptowane przez międzynarodowe korpo gdzieś tam za granicą i potem trzeba zmienić nazwę dokumentu i <laughs> tylko dlatego, żeby zmienić tą nazwę dokumentu, trochę, trochę bez sensu. Więc tak, też, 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 tak, też tak sobie o tym do tego podchodzimy. Także bardzo, bardzo Ci dziękuję za super szybkie przeprowadzenie, takie bardzo jasne i krystaliczne, także bardzo, bardzo, bardzo fajnie.
Dzięki bardzo.